Wyobraź sobie, że jesteś otulona złotym światłem, ciepłym, przyjemnym, złotym światłem. Oddychaj nim. Niech cię wypełnia. Niech wypełni każdą przestrzeń w tobie. Wdech, wydech. A teraz połóż obie ręce na sercu i oddychaj tym pięknym światłem przez serce. Wdech przez serce, wydech przez serce. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że staje przed tobą osoba, z którą masz bądź miałaś konflikt, do której masz żal, pretensje, bądź którą obwiniasz. Może cię skrzywdziła. Wyobraź sobie, teraz stoi przed tobą na wyciągnięcie ręki. Popatrz jej w oczy. Połóż swoją dłoń na jej sercu. Powiedz: wybaczam ci. I oddychaj. Niech wybaczenie przepływa przez was. Niech wypełnia. Pozwól sobie je czuć.
Niech płynie z Twojego serca. Wybaczam Ci. Niech te słowa będą wypowiadane z Twojego serca. Wybaczam Ci. A teraz przyłóż z powrotem dłoń do swojego serca. Pochyl głowę i powiedz do siebie: wybaczam sobie. Niech Cię wypełnia. Niech Cię wypełnia to cudowne wybaczenie. Ciągnij dłoń przed siebie. Możesz otworzyć oczy i wyobraź sobie, że cała energia konfliktu bądź konfliktów w związku z tą osobą osiada na dłoni. Zaciśnij dłoń i wypuść do światła. Wdech i wydech. Poczuj lekkość. Poczuj to w sobie. Już nie musisz się tego trzymać. Dziękuję.